Hej, witam was, moi drodzy, na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Miło mi was powitać. Moi drodzy, dzisiaj poruszę temat na temat trzeźwienia, naszego trzeźwienia, czyli mojego na przykład i kogoś, kto zaczyna na tej drodze. Bo chciałbym, żeby ktoś odbierał mój kanał w sposób taki, że ja tam opowiadam o swoich przeżyciach, opowiadam o rzeczach, których dowiedziałem się od innych ludzi, jak oni to przeżyli, jak oni zaczęli trzeźwieć, jak oni do tego podchodzili, jak oni sobie z tym radzili. I to mi gdzieś zostało w głowie. Zresztą to mi zostało przekazane, bo oni też to mieli przekazywani, moi drodzy. Ja wam powiem taką sytuację, że często gdzieś tam spotykam na meetingach, przykładowo podaję, po świętej pamięci Krzysiu, świętej pamięci Stefan, świętej pamięci Maria, świętej pamięci Józek, <clears throat> świętej pamięci Mariola, świętej pamięci Iza, albo czy wspaniała Iza, czy może już mówmy o wspaniała Iza, która mi pokazała drogę, wspaniała Ola, która pokazała mi drogę, wspaniały Kaziu, który pokazał mi tą drogę. To jest przekazywane, to jest tak zwane przekazywanie po prostu z pokolenia na pokolenie. I powiem wam coś jeszcze na ten temat. Przekazując te informacje, to jest po prostu tak, że ja chcę wam pokazać, że to jest przekazywane, to najprościej wam ująć, żeby was nie zanudzić tym. To jest przekazywane z pokolenia, tak można powiedzieć, na pokolenie. Czyli oni się dowiadywali to na swoim początku drogi trzeźwości. Przekazują to nam, przekazując nam w meetingach, ja to gdzieś wyłapałem i teraz ja też mogę to przekazać dalej. Czyli jeśli ktoś przyjdzie nowo i chce zacząć trzeźwieć, chce zacząć dojść do siebie, chce zacząć normalnie żyć w normalnym świecie, w realnym świecie, nie w świecie, gdzie jesteśmy, jakby to nazwać, wybujani, mamy ten świat omamiony przez alkohol, żyjemy w, <laughs> tak można powiedzieć, w wymyślonym świecie, tak? Bo nie dostrzegamy dużo, dużo spraw, dużo rzeczy, no, po prostu do nas gdzieś tam nie dociera. Więc, moi drodzy, to jest przekazywane po prostu z pokolenia na pokolenie. Ja to też przekazuję, bo ja tego zasłyszałem. Ja nie lubię akademickich wykładów, nie lubię książkowych przykładów, aczkolwiek nieraz też wam tutaj coś czytam z książki, żeby wam to po prostu gdzieś, gdzie nie zasłyszałem tego tematu gdzieś na meetingu, gdzie nie słyszałem od kogoś, gdzie nie chcę się spierać z nikim, więc, bo ktoś może powiedzieć, guzik tam wiesz, co ty tam wiesz, zacząłeś dopiero trzeźwieć, no i masz, dużo ludzi ma z tym rację, bo ja dopiero zacząłem trzeźwieć i za dużo o tym nie wiem, tak? Ja cały czas uważam, że wiem bardzo malutko o trzeźwieniu. Ale udaje mi się, jestem trzeźwy, chodzę na meetingi, Mam kontakty z ludźmi trzeźwiejącymi. Mam przyjaciółkę, która jest też alkoholiczką. Ja już niestety nie jestem anonimowym alkoholikiem, bo kiedy ja się tutaj upubliczniłem, no to po prostu pojawiłem, pokazałem, no to ta moja anonimowość znikła. Aczkolwiek mamy z ludźmi z anonimowymi alkoholikami kontakt i oni się wcale tego, znaczy może oni nie chcą się pokazywać i gdzieś to zostaje w tym krągu, gdzie o tym rozmawiamy. Ale ja tą wiedzę czerpię, ja tą wiedzę wam z chęcią przekazuję. Ale jak spotykam ludzi, którzy wchodzą i mówią, no bo ja chciałbym przestać pić, jak to zrobić? Jak ja mówię jak? A, no to może tak, może nie. Wchodzi na kolejny raz, na kolejny live, jak prowadzę live i też właśnie o tym rozmawiam. Mówię, jak tam ci dzionek minął, nie piłeś? Ach, znowu wypiłem. Mówię, a byłeś gdzieś pytać o pomoc, poprosić kogoś, zapytać, iść gdzieś, dowiedzieć, gdzie są meetingi, do terapeuty, do psychiatry, psychologa. No nie, bo nie miałem czasu. No nie, bo coś tam. No nie, bo to. No nie, bo brak czasu, brak zajęcie, wiesz, szukałem tego, szukałem tamtego. No najróżniejsze po prostu czasami odpowiedzi słyszę na tym kanale. No nie mnie to oceniać, jak to kurczę ludzie do tego podchodzą, lecz bardzo to jest bolesne, bo ja chciałbym naprawdę, żeby ludziom pomóc, tylko żeby ludziom pomóc, to oni przede wszystkim muszą chcieć tej pomocy, moi drodzy. Bo jak oni nie będą chcieli tej pomocy, no to co z tego, że ja będę swoje wnętrzności wypróżniał, wyrywał, opowiadał różne rzeczy, jak oni po prostu nie chcą trzeźwieć, no. Najlepiej by chcieli, żeby ktoś za nich zaczął trzeźwieć. Ktoś przestał pić za nich, odstawić to. No tak się nie da. Najlepiej by wziąć tabletki i przestać pić. Tak się po prostu nie da. Mimo iż komuś się uda odstawić alkohol i przestać pić, co usłyszałem to w wielu przypadkach, że ludzie odstawiają alkohol i nie piją. Chwała im za to, naprawdę. Ale co z tego, że oni nie piją? Jak oni dalej są w tym swoim świecie. Może już nie otumianym przez alkohol, ale tymi swoimi zachowaniami, tymi swoimi obyczajami, tymi swoimi nawykami, oni cały czas są w tym swoim pijanym świecie, moi drodzy. Co z tego, że oni nie piją? Co z tego, że oni przestali pić? Jak oni mówią, ja świetnie sobie radzę, bo ja zająłem się rodziną, zająłem się pracą, zająłem się sportem. Ale co z tego? Zajmuj się czym chcesz. To może trwać kilka lat, kilkanaście lat. Aż w końcu dojdzie do takiego meritum, przepraszam, do takiej sytuacji, że polegniesz, bo ty tylko ten alkohol odstawiłeś, tylko przestałeś pić. Ale nie przerobiłeś tego, że kiedyś dojdzie do takiej sytuacji w życiu, w twojej tak przewrotnej sytuacji, że sobie nie poradzi z tym. Często też słyszę, ale co ty gadasz, ja wiem, ja już się temu oddałem, ja zrozumiałem, ja to sobie przerobiłem, ja wiem, jak z tym działać i mi jest z tym dobrze. Już nawet z takimi ludźmi, uwierzcie, nie chce mi się kłócić ani sprzeczać.
Ja mimo tego będę robił dalej swoje. Dalej swoje, mimo tego, jak mnie ludzie będą postrzegać, jak będą mnie oceniać. Ja też jestem człowiekiem, mam prawo się pomylić i powiedzieć coś nie tak. Mam prawo się nie zgadzać z tym, co mówicie. To jest moje święte prawo. Mam prawo od was wymagać, aczkolwiek jak wy do tego podejdziecie, to jest wasze tylko indywidualne podejście wasze, bo ja mam prawo wymagać, ale co z tego, że ja mam prawo wymagać, jak wy tego nie chcecie robić. Ja was będę naciskał, będę was w tym wspierał, ale to wszystko po prostu zależy od was, czy wy przestaniecie. Bo co z tego, że ja będę naciskał, ja będę mówił, jak wy tego nie będziecie chcieli zrobić. Dużo jest takich sytuacji, ale ja i tak dalej będę to robił. Czy się to wam podoba, czy nie. Te informacje, które przekazuję, których ja też kiedyś tam dostałem od kogoś i gdzieś tam zasłyszane i opowiadane i przekazywane z ust do ust i tak dalej, i tak dalej, one mają x lat. I uwierzcie, to się nigdy nie przeterminowuje. Te informacje, które ja tutaj przekazuję, one są przekazywane cały czas. Naukowcy mogą sobie wynajdować jak najróżniejsze rzeczy, jak najróżniejsze tabletki, jak najróżniejsze rzeczy do zaprzestania picia. Ale to, co my opowiadamy, to, co my przeżyliśmy i to, jak z tego wyszliśmy, i to wychodzi kupa osób, miliony osób z tego wychodzi na całym świecie. Właśnie dlatego, że siebie wspieramy. Właśnie dlatego, że opowiadamy o tym. Właśnie dlatego, że jeden pokazuje drugiemu, jak wygląda trzeźwa droga i jak z niej wyjść. Uwierzcie mi, ja też nie miałem lekko. Ja nie miałem lekko. Ja miałem, kurczę, przerąbane. Ale dałem radę. I każdy z was będzie miał przerąbane na początku drogi. Każdy z was będzie miał przerąbane. Ale to tylko od was samych zależy, czy będziecie chcieli przestać pić. I zacząć się leczyć. Nie samo odstawienie alkoholu, ale też jeszcze terapia. Meetingi. Co z tego, że ja tutaj się z wami rozłączę i mnie już nie ma po prostu. Mnie już nie ma tych, co ja przekazuję te informacje, co czytam, co wam tutaj przytłaczam, przytaczam je. Ja się rozłączam i koniec, mnie nie ma. Nie macie ze mną takiego kontaktu, tak jak na przykład macie z drugim alkoholikiem, ktoś ma, czy z drugą osobą uzależnioną, czy z drugą osobą cierpiącą, ale trzeźwiejącą, czy od tego nałogu, czy od tego nałogu, wychodzącą na prostą. I to tylko od was samych będzie zależało, moi drodzy, jaką drogę wybierzecie. Ja będę was w tym wspierał, bo ja będę robił dalej swoje. I to, jakie są zasady, które ja sobie tam ustaliłem na swoim kanale, to są moje zasady i ja będę ich przestrzegał. Jeśli ktoś nie będzie chciał ich przestrzegać, no to wasza wola, no co ja poradzę? Ja z nikim się nie będę spierał, ale po prostu z takimi osobami będę się żegnał. Tak to będzie wyglądało. Nienawidzę chamstwa, nienawidzę budy, nienawidzę czegoś, jeśli człowiek się uprze i tak idzie z tym, idzie i tak sprzedaje to dalej. Wiecie, jak łatwo jest zrobić krzywdę komuś takimi słowami?
Mnie na meetingach nauczyli, że lepiej się wycofać, wyciszyć, uspokoić, unikać takich sytuacji, hamować ich w samym początku, na samym początku takich sytuacji. Ale to musimy przede wszystkim chcieć, moi drodzy. To tak samo jak z wychodzeniem z trzeźwości. Musimy chcieć wychodzić i walczyć o swoją trzeźwość. Do czego ja was będę zachęcał i będę cały czas o tym mówił, czy wam się to podoba, czy nie. Mam nadzieję, że wam się to podoba, co robię. Bo wiecie, jak jest fajnie, jak ktoś do mnie powiedział, nawet ostatnio, dziękuję, że jesteś. Obca osoba, która mnie zna parę tygodni. Tak ważne to jest na początku dla nas, uwierzcie nam. To jest naprawdę ważne. Moi drodzy. Także ja też dziękuję wam, że jesteście. I ja was będę w tym wspierał. Mam nadzieję, że wy też będziecie mnie wspierać i dopingować w tym, co robię. I że wam to się podoba. Także dziękuję wam. Do zobaczenia, do usłyszenia, do kolejnego. Pozdrawiam. Hej. <laughs>